Yo, siemanko, z tej strony Adaś i witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku na moim kanale. A w dzisiejszym odcinku gramy w sobie w Brawl Stars. Brawl Stars, pierwsza gra na tym kanale. Uuu, mamy to wydarzenie, no tu gramy. No to jest walka z bossem. To biorę Shelly na walkę z bossem. Dobra, i zaczynamy pierwszą gierkę. Dobra, no, ładuj się. Mm. Ładuj się, ładuj się, ładuj się, ładuj się. No, rób się. Rób się. Trzy na trzy jest gra, trzy, no. O, nareszcie. Co? Co? To oni mnie już zabili? A, to fajnie. Gramy. Bijemy bota. Nie, ja nie zginę. Ja nie jestem noob. Nie. Dobra. Bijemy tego bota. Dobra. Bijemy, bij, bij, sześćdziesiąt siedem procent. Bij, bij go typę. Bijemy, bijemy. O, zabili mnie. Zabili mnie, zabili mnie. Bij ich, Nita. Bij ich, Nita. Mm. Nita, bij ich, bij ich, Nita. No uciekaj, bo chcę go bić. Dobra, tam jest kolej. Tam, znaczy nie kolejny. Gdzie on jest? Tam jest. Dobra, bić, bić. Bić nubka. Wow. No, bij, bić, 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 bić. Co? Jak on mnie trafił? Co? Jak on mnie trafił? Ja się pytam, jak on mnie trafił.
Dobra, trzy, dwa, jeden i bijemy bota. Członek drużyny pokonany. Bić go, bić go. Piu. Nie! Zginąłem. Mm, dwadzieścia dwa procent. A większość tego ja obiłem. Bo jedno moje uderzenie zadaje jeden procent. Patrz. Ale z bliska. Mm. Na dwa H P miałem. dziesięć moich uderzeń z bliska i ginie. Widzisz, że go obaj dusz. Jest, zabity. Zabity. Dobra, i teraz gwiezdny żeton. Dobra, i oczywiście subskrybujcie mój kanał, dawajcie łapki w górę. Może pięć łapek w górę pod tym odcinkiem i odcinkiem i nagrywam kolejny odcinek z Brawl Stars. Dobra, gramy kolejny, ale teraz może... A, Shelly znowu. Gramy, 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 gramy. Jestem w drużynie z Kiełkiem i z Coltem. Bić bota. Bić, że typa. Bijemy. Nie! Nie! No, zablokowałem się. Nie. Tylko nie zablokowanie się. Jak ja nie lubię się blokować, wtedy zawsze ginę. O nie. Został sam Kiełek. Kiełek rzuca, czyli... Dobra, już jest git.
Nie! sto dwadzieścia H P. Nubku. Nubku. On się regeneruje, czy mi się w-, tylko wydaje? Przegrałbym. Przegrałbym. Bij, bij go ultem. Ten ult nie zadaje w ogóle procent. Mm. Dobra. Bum, bum, bum. Bomba. Bomba, bomba. Ult. Zatrzymałem go od ulta. Nie, tamten typ ma jakieś lagi. O nie. Nie w nich. Proszę. I zginąłem. sześćdziesiąt trzy procent, sześćdziesiąt jeden procent mu zostało. Mm. O nie, o nie, o nie, o nie. O kurde. Jestem sam. No nie. Nie, wszyscy na mnie. Nie! Dwa, zginąłem. Mm. Bić go. Bijcie go, bijcie bota. sto osiemdziesiąt H P mu zostało. Bić bota. Nie! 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 Nie, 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 nie! Porażka. Bo nie mam soli na dwudziestej randze i gram z nubkami. Właśnie tak. Dobra, teraz zagramy jedno duo. Jedno duo bólem. No i gramy.
Jestem, no nie, jestem z Barleyem. Mam nadzieję, że dobry ten Barley. Mm. Nie. Jeden power cube. Drugi power cube. Rozwalam typka. Tego. Zaraz drugiego. Już wielkie starcie! Już wielkie starcie. Ja nie muszę grać z prosem czy z nubem. I tak wygram. Piąta ranga na bólu. I myślę, że na ten odcineczek to już wystarczy. No i siemaneczko, eleczko i yo!